Witam Was, biegacze, serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałbym powiedzieć Wam, tu mam ściągawkę, jak biegać bez zmęczenia. No to jest bardzo popularny temat wśród biegaczy i wiele osób y, pisze do mnie na ten temat, jak można biegać bez zmęczenia, także nazbierałem wszystkie tak jakby y, interesujące mnie rzeczy i, i chciałbym się z Wami y, podzielić nimi, więc y, apel do Was i prośba. Y, mam taki cel, że do końca roku tysiąc y, subskrybentów, żeby tutaj było na kanale. Zobaczymy, czy to się uda. Gorąca prośba do tego, żebyście obserwowali, y, żebyście dali y, obserwuj, bo tysiąc obserwujących daje możliwość y, rozwoju i dalszego pójścia pewnie o jakiś krok dalej. Oczywiście zapraszam Was na mojego Instagrama, gdzie codziennie publikuję różnego rodzaju filmy na temat biegania. Są one krótkie, ale jest to tak zwana wiedza w pigułce. Tutaj mamy trochę więcej tak jakby treści mówionej i tego, na czym mi zależy, czyli na przekazywaniu jeszcze większej kompetentnej wiedzy. Do tego mogę Was zaprosić do mojej szkoły biegowej, gdzie w ciągu miesiąca mam siedem różnych wykładów, sześć siedem wykładów na temat biegania. Poruszamy różne tematy biegowe, więc tam podchodzimy naprawdę mocno, yy, tak jakby analizując różne tematy, jeśli chodzi o bieganie. Możecie dołączyć, yy, na dole znajdziecie też informacje oraz linka do szkoły z kodem rabatowym, więc yy, trzydzieści dziewięć złotych, a niekończąca się wiedza, dodatkowo plan treningowy na cały miesiąc rozpisany, ramowy, na trzy stopnie zaawansowania w tej cenie macie, więc myślę, że jest to naprawdę uczciwa oferta, jeśli chodzi o zarówno trening, jak i wiedzę, którą, którą możecie zdobyć. No ale okej, wracamy do tego, jak biegać bez zmęczenia i czy w ogóle da się biegać bez zmęczenia. Pierwsze, co mi się nasuwa na myśl i yy, ktoś, kto podsunął mi ten pomysł, no to jak biegać bez zmęczenia? Po prostu nie biegać, no i wtedy nie jesteście, nie jesteście zmęczeni, yy, nie musicie się martwić o treningi, yy, nie męczycie się, siedzicie na kanapie, przełączacie kanały, jesteście szczęśliwi, bo się nie męczycie, no więc wszystko się zgadza. Jak biegać bez zmęczenia? No, nie biegać, no bardzo proste. I wydaje mi się, to jest takie mega klarowne i, yy, <laughs> i zrozumiałe chyba, chyba dla wszystkich. Ale okej, żarty żartami, przejdźmy do konkretów, bo tak naprawdę, żeby biegać bez zmęczenia, no to trzeba trochę poświęcić swoich sił, zaangażowania, determinacji, żeby osiągnąć taki poziom w bieganiu, żeby się nie męczyć. No, da się to zrobić. Ja na przykład wychodząc na spokojne rozbiegania, biegam je sobie po pięć dziesięć, pięć dwadzieścia, po pięć zero. No nie męczę się, no wiadomo, muszę prze-, tak jakby przesuwać się w przód, nogi pracują, ale nie jest to dla mnie jakieś, nie jest dla mnie to strasznie męczące. Idę czasami, mam zajęcia indywidualne ze swoimi zawodnikami, biegamy po sześć dwadzieścia, no to wtedy mogę powiedzieć, że całkowicie się nie męczę, po prostu jest to, taki bieg jest dla mnie masażem y, stóp, nóg, całego ciała i tak jakby powoduje tylko y, rozruch, y, przemieszczanie się krwi w krwiobiegu, tętno na poziomie stu, stu dziesięciu uderzeń na minutę z paska, więc miarodajny pomiar. No nie męczy mnie to, no nie będę ukrywał, że jestem zmęczony, bardziej zmęczenie powodują, nie wiem, ilość kroków, dystans, to, że uderzamy cały czas o asfalt i tak dalej, niż to, że ja biegnę, więc jak dojść do takiego poziomu? No nie przyjdzie to w miesiąc, dwa, rok, dwa lata. No, to jest, ja biegam siedemnaście lat i wszyscy zawodnicy, którzy biegają, nie wiem, dłużej niż pięć dziesięć lat, powiedzą Ci, że jeśli osiągniesz jakiś swój wysoki poziom, no to będzie Ci o wiele łatwiej, będzie, te treningi nie będą męczące, no bo tak jakby y, osoby, które trenują mocniej, y, no to są na wyższym poziomie i dla nich męczącymi treningami będzie, nie wiem, dziesięć razy kilometr po trzy trzydzieści i to będzie dla mnie czy dla kogoś mocnego y, ciężki trening, albo dziesięć razy po cztery zero na kilometr, dziesięć razy jeden kilometr w cztery zero, nie wiem, na przerwie dwie trzy minuty. No i to są, to się robią takie treningi dla osób, które yy, trenują długo, na konkretny czas i tak dalej. To są ciężkie treningi, a osoby początkujące muszą się nauczyć, że no, muszą sobie zbudować jakiś yy, taki, wiecie, no, zapas wytrzymałości, yy, rozbudować sieć naczyń krwionośnych, rozbudować swoje serce, yy, rozbudować swoje przyzwyczajenia do treningu. To nie jest tak, że to przyjdzie ci w, bardzo szybko, w chwilę, będziesz zaraz mistrzem świata, albo nie wiem, będziesz sto kilometrów pokonywać na jednym treningu. No niestety, no tak to nie działa. Musisz dać swojemu organizmowi czas na adaptację. Tutaj y, nasz organizm musi się nauczyć treningu, jak trenować, że by osiągnąć jakiś sukces, no to trzeba się trochę zmęczyć, więc to nie jest tak, że yy, tylko Będziesz, nie wiem, truchtał i odcinał od tego kupony. No nie, no tak, tak to nie działa. Tutaj trzeba długoletniego jakby takiego programu treningowego. Do tego, nie wiem, no można włączyć, jak chcesz rozbudowywać wytrzymałość, rower, basen, spokojne właśnie wyjazdy na rowerze, spokojne pływanie i spokojne bieganie. I to tak jakby zapewnia rozwój takiej ogólnej wytrzymałości, która daje możliwość biegania no, bez wysiłku. Mam tutaj takie ważne rady dla amatorów, którzy dopiero zaczynają biegać albo którzy chcą tak jakby rzeczywiście biegać, rozwijać się, ale no biegać bez jakiegoś takiego wielkiego zmęczenia. Dla mnie osobiście to, co obserwuję wśród osób, które na przykład piszą do mnie na Instagramie, a teraz mam tych wiadomości, nie wiem, po trzy, cztery, dziesięć czasami w ciągu dnia, największym błędem, który robicie, to jest robienie z każdego treningu zawodów. To jest po prostu nagminne. Idziecie na swoją pętlę, macie odmierzony jakiś dystans albo biegniecie z zegarkiem i za każdym treningiem chcecie pobiec szybciej. No niestety nie da się tak, że na każdym treningu będziecie biec szybciej. No to tak jak ja bym przygotowywał się do jakiegoś maratonu i na każdym treningu zaczynał, nie wiem, po trzy czterdzieści pięć, dziesięć kilometrów w początkowej fazie i za tydzień chciałbym już biegać po, nie wiem, po trzy czterdzieści, a za dwa tygodnie po trzy trzydzieści, a za trzy tygodnie po trzy dwadzieścia, po trzy dziesięć, dziesięć kilometrów i po trzy zero za pięć tygodni. No, adaptacja trwa dość długo w treningu, więc nie jest to takie proste. Jakby to było takie proste, to by wszyscy byli mistrzami świata, mistrzami olimpijskimi, zdobywali pierwsze miejsca na biegach i wygrywali biegi. No to wtedy świat by był przepiękny. No niestety, musicie sobie y, uświadomić to, że tak jakby ciągłe poprawianie się na treningu nie jest możliwe. No musicie wyrobić sobie odpowiednią bazę, odpowiednią siłę swojego organizmu, żeby pójść dalej i robić jakieś postępy. No nie działa to tak świetnie, że pobiegamy trochę i od razu będziemy mistrzem świata i będziemy biegać, nie wiem, po trzy zero na kilometr, na dziesięć kilometrów, no bo tak to by wszyscy chcieli. Yy, ważna rzecz, co mam zapisane, no to jak zwolnić, bo wiele osób też tak jakby yy, mówi mi, ja nie potrafię zwolnić, biegam po pięć zero, mój rekord życiowy na dychę to jest yy, czterdzieści osiem albo czterdzieści, wiecie, dziewięć minut, a ja biegam każdy trening po pięć zero. No, Super, no biegasz, ale nie rozwijasz się, stoisz w miejscu, już szybciej nie pobiegniesz, musisz zwolnić, nie wiem, no zacznij biegać spokojne rozbiegania po sześć czterdzieści, sześć dwadzieścia. Zobacz, że to nie będzie sprawiało ci tak jakby zmęczenia takiego mega, tylko po prostu przyzwyczajasz swój organizm, powiększasz y, pojemność płuc, powodujesz, że organizm się rozwija, że naczynia krwionośne nowe powstają. I za jakiś czas się okazuje, że nagle z tych sześciu czterdziestu jesteś w stanie biec, nie wiem, po sześć trzydzieści albo sześć dwadzieścia, a męczysz się tak samo jak przy sześć czterdzieści. No to jest mega ważne, żeby dać swojemu organizmowi trochę popracować na tych prędkościach, a nie od razu mówić: nie, ja nie biegam po sześć czterdzieści, bo to jest bez sensu, ja się bardziej męczę niż po pięć zero. No to okej, no to biegaj dalej po pięć zero, stój w miejscu i zastanawiaj się, jak pobiec, yy, nie wiem, nie czterdzieści pięć minut, tylko czterdzieści siedem pięćdziesiąt dziewięć, bo poprawisz swój czas o sekundę, zamiast dać sobie czas na rozwój i pobiec, nie wiem, czterdzieści pięć albo czterdzieści dwie minuty, albo złamać nawet czterdzieści minut, no. Nie da się inaczej. No, są pewne prawidła fizjologiczne. Organizm człowieka jest yy, przebadywany na, na różne tak jakby eta-, na różnych poziomach. Sprawdza-, sprawdzani jesteśmy, w, w, po, różni sportowcy są sprawdzani. No, po to to się robi, żeby czerpać z tego wiedzę. No, ja staram się być na bieżąco z aktualnymi doniesieniami. No, nie da się oszukać organizmu cudowną tabletką, cudownymi masażami, nie wiem, cudowną kamizelką stymulującą, yy, nie wiem, jakimiś technologiami z kosmosu. No, no, no nie, no. Trening to jest konsekwencja, determinacja, codzienne wyjścia, nie wiem, stałość, yy, jakiś taki konstans cały czas. Yy, oczywiście musimy ten nasz organizm bodźcować i powodować, że będzie on się rozwijał, no ale nie możemy robić tego cały czas. Jeśli cały czas łupiecie zawody na treningu, czyli co drugi trening jeb, zawody, jeb, zawody, jeb, zawody, czyli tak jakby tempo startowe albo ciutkę mniejsze, no to ten organizm cały czas dostaje w łeb, w łeb, w łeb i nie macie czasu, nie wiem, na regenerację, na y, adaptację organizmu do tych prędkości, tylko jest w łeb obrona organizmu, jeb, w łeb, obrona organizmu i organizm w pewnym momencie albo złapie kontuzję, albo przetrenowanie, albo przemęczenie, albo zniechęcenie i yy, po prostu nie chce nam się biegać, no bo cały czas biegamy to czterdzieści osiem minut, nie jesteśmy w stanie zrobić kroków tak jakby w przód, a takie gadanie, że nie wiem, yy, bieganie po sześć trzydzieści mnie męczy bardziej niż po pięć zero. Nie wierzę w to naprawdę. Ja potrafię ze swoimi biegaczami biegać po sześć dwadzieścia i nie wiem, jakoś mnie to nie męczy w ogóle, tylko wręcz, wręcz przeciwnie, powoduje, że odpoczywam, jestem w stanie porozmawiać. Yy, sprawia mi to super radość. Jeśli nie potraficie biec wolno, weźcie sobie, nie wiem, kolegę, koleżankę na trening, spróbujcie pobiec z kimś, starajcie się rozmawiać, mówić bardzo swobodnie i yy, w ogóle mówić. To tak jakby jest wyznacznikiem yy, tego, czy biegniemy wolno, czy nie. Ale tak jak ja teraz mówię, pełne zdania, yy, na pełnym wdechu, yy, tak jakby bez żadnego, <gasps> że się dusicie czy coś. No nie. To ma być normalny dialog, tak jakbyście prawie siedzieli, nie wiem, na kanapie. To ma być wasz wolny bieg, to ma być właśnie ta prędkość, a nie, że dławienie się i co drugie zdanie głębszy oddech, żeby yy, zaczerpnąć powietrze. No, zastanówcie się nad tym i, i zobaczcie. Jeśli yy, wasze ciało daje wam sygnały i na przykład, no nie wiem, dalej jest za szybko, to, to sześć czterdzieści, zastosujcie marszobiegi. No czego tu się bać? No nie wiem, wolniejszych statystyk? Ludzie, dajcie spokój. Statystyki to są, nie wiem, boicie się znajomych, oceny, czego? To ma wam sprawiać radość, a nie kuźwa, macie być jakimiś więźniami liczb. No ludzie, zejdźmy na ziemię, naprawdę. Takie czasy, moim zdaniem, to się skończyły. Nie ma co robić czegoś wbrew sobie i tego, co podpowiada nasz organizm. Jeśli się męczysz, zwolnij, idź przez dwie minuty, pobiegnij, nie wiem, czterysta metrów, idź minutę, pobiegnij trzysta metrów, bo dajesz radę spokojnie biec, później idź dwie minuty. Tak, żebyś czuł, że to sprawia ci radość, a nie, że to ma być jakaś męczarnia, że biegniesz kilometr z wywieszonym ozorem i wracasz do domu zajebany. No, no nie, no. Nauczmy się tego, żeby jak już biegamy, nie wiem, idziemy na rower, yy, uprawiamy jakiś sport, to kurde, no niech nam to sprawia radość, a nie niech to będzie jakaś, nie wiem, żenada, że tak powiem, zarzynania się, czy, czy jakiegoś sprawiania sobie bólu. No naprawdę, no ja na swoim przykładzie jestem w stanie powiedzieć, że tak, byłem mogę powiedzieć, mistrzem treningu, zajebywania się, za tak jakby yy, klinania rzeczywistości, za wszelką cenę. Nie. Zmieniłem nastawienie swoje, zmieniłem yy, podejście do treningu. Trening, wiadomo, no musi być ciężki w którymś momencie, jeśli chcesz zrobić wynik, ale nie tak, że Boże święty, nie zrobiłem jednego odcinka, co teraz będzie? No nic nie będzie, jutro rano wstanie słońce, jutro jest kolejny dzień, tramwaj pojedzie dalej, samochody będą jeździć, no świat się nie zawali, więc naprawdę, no warto, warto tak jakby nie tkwić w tych swoich przekonaniach i, i yy, słuchać innych, mądrzejszych, yy, tak jakby mających szerszą perspektywę, no bo yy, na przykład, nie wiem, w ciągu, zobaczcie, nie wyjdzie wam jeden trening, zepsujecie go. No można się chwytać za głowę, Boże Święty, nie wyszedł, ale jak spojrzycie na przykład z szerszej, z szerszej perspektywy, czyli zobacz, w ciągu miesiąca robisz, nie wiem, czternaście treningów, albo nie wiem, dwanaście, Boże, jeden jed-, nie wyszedł, co to jest? Jakieś pięć procent, może osiem procent całości. No to nie jest jakoś dużo, więc w ogóle nie ma się co załamywać. Jeśli biegasz, nie wiem, yy, dwadzieścia sześć treningów i jeden ci nie wyjdzie, no to powiedzmy cztery czy trzy procent niewykonanego planu czy spieprzonego nie robi jakiejś wielkiej różnicy. Polecam Wam to, yy, zastosujcie u siebie i zobaczcie, że można cieszyć się treningiem, a nie tak jakby yy, dołować się nim, bo tak na przykład było często u mnie, że trening powodował jakiegoś tam, mimo że go robiłem, jakiegoś doła, a później tak na zawodach nie wychodziło, więc po co tak? Nie wiem. Jeszcze męczenie innych yy, taką swoją sytuacją, to już jest w ogóle, staram się z tego wychodzić i nie do pomyślenia w tym momencie. Ważnym aspektem, żeby yy, biegać bez zmęczenia, jest także wzmocnienie swojego ciała, czyli ćwiczenia siłowe. Jeśli na przykład trochę popracujemy z obciążeniem własnego ciała, z ciężarami, wzmacniamy super serducho, nasz puls zwalnia na treningach, jesteśmy w stanie biegać też bez zmęczenia, z mniejszym zmęczeniem, bo nasze ciało jest silniejsze, jesteśmy w stanie pokonywać szybciej treningi, czy szybsze treningi jesteśmy w stanie robić podczas takiego wysiłku. No więc bardzo ważny aspekt. Nasze ciała są słabe, ciągle siedzimy, przemieszczamy się wszędzie samochodami, yy, korzystamy z komunikacji miejskiej, mało chodzimy, nie chodzimy w ogóle, nie wiem, po schodach. Yy, Generalnie mamy, ludzie mają dość wygodne życie, dużo czasu spędzają w pracy, więc ciągle są w większości na siedząco. To wszystko się składa do tego, że nasze ciało nie jest przystosowane jakoś super do ruchu, więc warto nad tym pracować. Nawet jeśli biegasz trzy razy w tygodniu, to poświęć po piętnaście minut trzy razy w ciągu tygodnia na takie ćwiczenia wzmacniające. Twoje ciało super Ci podziękuje, a Ty będziesz o wiele lepiej czuł się na treningu. No i, no i już, no. Yy, co ja tu mam jeszcze za ten, z ważnych aspektów? A, jeśli chodzi o to, żeby się mniej męczyć na, na bieganiu, unikać, szczególnie u osób początkujących, jakiegoś ciężkiego terenu. No wiadomo, yy, masz zrobić dziesięć kilometrów spokojnego rozbiegania, no to nie rób go z przewyższeniem pięćset metrów czy po jakichś mega górkach, hopkach, no bo no wtedy mega się zarypiesz, zmęczysz się, a efekt tak jakby będzie znikomy. No wiadomo, czasami żyjemy w takich miejscach, że te tereny są takie, jakie są, że nie ma tak jakby możliwości pobiegania po płaskim, ale wybierajmy bardziej płaskie trasy, nie takie trudne, żeby było, no po prostu na początku nam łatwiej, później jak twój organizm się zaadaptuje, to będziesz biegał po tych trudniejszych trasach, no bo nie będą one sprawiały ci takiego wielkiego problemu. Jak widzicie, no wszystko z-, opiera się na tym, że trzeba dobrać odpowiednie prędkości do tego, jak biegamy i co chcemy biegać, więc no taki jest mój przekaz, żebyście nie zapędzali się w kozi róg, nie zaciągali sobie pętli na szyi, że coś musicie, że już teraz. Twój organizm potrzebuje czasu. To jest najważniejsza tak jakby wskazówka czasu, regularności. Jeśli biegasz tydzień, później tydzień nie biegasz, to sorry, ale w tydzień twój organizm bardzo dużo traci. A jeśli, nie wiem, nie biegasz dwa tygodnie czy trzy, no to trzy tygodnie to jest po prostu zejście do poziomu zero, w którym byliśmy. A jeszcze jak dojdzie do tego jakaś choroba, to sorry, ale no niestety cofamy się bardzo, bardzo mocno. Osoby aktywne, y, które doznają takiej przerwy, szybko wracają na swój poziom, bo ta o, adaptacja organizmu jest szybsza. Ale osoby początkujące, jeśli zrezygnują, trzy tygodnie nie biegają, dupa blada, za przeproszeniem, schodzimy do poziomu prawie wyjściowego. Tak, nie oszukuję Was, to jest z fizjologii, yy, w każdej lepszej książce znajdziecie takie informacje. No to są tak jakby przebadane rzeczy, to nie jest jakaś tak zwana magia, więc no Coś za coś. Trzeba być naprawdę zdeterminowanym, żeby yy, ciągnąć, ciągnąć ten wózek i robić to. Ja Was do tego zachęcam. Jeśli nie wiecie jak, napiszcie do mnie, ja chętnie Wam podpowiem. Zresztą układam plany treningowe początkującym osobom, bo te z reguły mają najwięcej problemów, ale także zaawansowanym, jeśli nie wiesz, jak złamać czterdzieści minut na dychę, czy czterdzieści pięć, czy pięćdziesiąt minut na dziesięć kilometrów, nie wiesz, jak przebiec swój pierwszy maraton, napisz do mnie. Ja chętnie Ci pomogę, chętnie napiszę Twój plan, chętnie Cię do tego przygotuję i, i pokażę, jak to robić, żeby sobie nie zrobić krzywdy. No i tyle. To jest tak jakby, to są moje lata doświadczeń, moje lata trenowania ludzi. Zajmuję się tym już bardzo długo, dlatego też dzielę się tą wiedzą z Wami tutaj. Będę i nagrywam, staram się nagrywać regularnie, nie zawsze jest na to jakoś, nie wiem, tyle czasu, bo, bo, bo są też inne aktywności, które, które mam do robienia, ale chcę z Wami tutaj być. Liczę na Was także, że dacie, polubicie ten film, skomentujecie coś, nie wiem, niech to będzie chociaż super, albo nie wiem, cokolwiek napiszcie, nie wiem, no beznadziejnie to nagrałeś, to też to napiszcie, żebym wiedział, w którą stronę iść, no i, no i obserwujcie, no próbujemy do końca roku zrobić tych tysiąc obserwatorów, tutaj jest niecałe trzysta, więc liczę na Waszą pomoc, że zasubskrybujecie mój kanał i będziecie tutaj na bieżąco, więc y, wszystkie ręce na pokład, wyślijcie film do znajomym, nie wiem, udostępnijcie gdzieś u siebie y, na profilu. Y, będę bardzo dozgonnie wdzięczny za waszą, za waszą pomoc i, i za to, że tutaj jesteście i, i pomagacie mi, y, no bo też nie ukrywajmy, ale cały czas się uczę tutaj y, nagrywać filmów, filmy na YouTubie zupełnie co innego niż, niż Instagram i, i TikTok czy, czy Facebook, także wszelaka pomoc mile widziana. Jakby ktoś chciał coś dodać, niech pisze, łapki w górę, subskrybujcie, sorry za ten przydługawy koniec i te prośby, ale no, no chciałbym iść dalej, chciałbym to rozwijać, chciałbym uświadamiać ludzi, jak mają biegać i jak mają to robić, więc liczę, liczę na Was, no bo to Wy, moi odbiorcy, jesteście tak jakby moją żywą reklamą i, i tym, że ja będę mógł, mógł to robić jeszcze lepiej yy, i tak jakby docierać do, do większej ilości osób.
Jedna osoba, dwie. No niech się zacznie od Was, a później już pójdzie na pewno, bo to, to zawsze idzie później taka lawina, także dzięki wielkie, że, że tutaj jesteście. Bądźcie cały czas, a ja będę Wam przekazywał, mam nadzieję, wartościowe treści na temat biegania. Do zobaczenia już następnym razem. Trzymajcie się. Dobrego dnia.